Uchwała Rady Miasta Nowego Brzezina z dnia dziewiętnastego maja dwa tysiące czternastego roku w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Na podstawie stosownych przepisów uchwala się, co następuje. Paragraf pierwszy. Stwierdza się brak, stwierdza się, że brak jest podstaw do stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego Rady Miast, Miejskiej Rady Miasta Nowego Brzezina powinno być napisane, pana Jacka Mizikowskiego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy są pytania do tego projektu? Bardzo proszę, pani Aleksandra Żukowska.
Proszę Państwa, tu jest napisane, że opinię, którą przedstawiła Pani Przewodnicząca, jest załącznikiem do uzasadnienia. W sumie chyba tylko te trzy osoby, trzech radnych, którzy byli za odwołaniem kolegi, za pozbawienie mandatu, to chyba oni, bo ja nie uczestniczyłam w pisaniu tej opinii. Stwierdzam, dlatego jej nie podpisałam. Poza tym cytowane są tam określenia, że to jest sprawa bezsporna i tak dalej, że to jest fakt, że prowadził działalność z wykorzystaniem mienia. Cytowana jest wyrok Sądu Wojewódzkiego, Sądu Administracyjnego, no akurat w Gorzowie. Z tymi wyrokami sądu to my już tu mamy duże doświadczenie, może za przykład podam chociaż przedszkola nasze, kiedy obok za miedzą istnieje uchwała i funkcjonuje i wszystko dobrze. My natomiast przeszło, odwołaliśmy się i niestety w dalszym ciągu u nas nie może taka uchwała jak za miedzą po prostu być, być u nas no, w obiegu, że tak nazwę, nieładnie. I proszę Państwa, dla mnie bardzo ważne było pismo z miasta skierowane do pana burmistrza, gdzie ja myślałam, że tam otrzymam jednoznaczną odpowiedź, czy kolega prowadził taką działalność, czy nie prowadził. Czy ma jakąś umowę, czy tam nie ma tej umowy. Kolega przedstawiał nam również na komisji pewne fakty, potem oczywiście z wiadomych względów opuścił komisję. Opinię dostałam ja osobiście dzisiaj o jedenastej. Niektórzy radni myślę, że później. Nie wiem, czy to nie powinno być znacznie wcześniej, skoro to ma być załącznik do uchwały. Nie wiem, czy my w materiałach praktycznie na sesji nie powinniśmy dostać tego, żeby się z tym y, zapoznać.
Proszę Państwa, uchwała tu jest, bardzo mi się podoba ta uchwała, bo ja akurat będę głosowała za to, żeby nie wygaszać tego mandatu. I tu pisze: Rada Miejska, biorąc pod uwagę wskazaną wyżej argumentację, uznała, że brak jest podstaw do stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego. Ale wysłuchawszy tej opinii, no to zaczynam mieć wątpliwości, czy po prostu ta uchwała, czy, no bo to uzasadnienie mi nie pasuje z tą opinią, którą no ja osobiście jej nie wydawałam, dlatego y, nie podpisałam jej, bo dla mnie głównie, tak jak jeszcze raz powtarzam, było ważne to, co urząd nam odpowie. Nawet nieważne, wiemy wszyscy, że sprawy tam się toczą. Jeżeli orzeknie wyrok skazujący, to i tak automatycznie już sam się radny pozbawi wtedy tego mandatu, jeżeli idzie wyrok skazujący. Oczywiście, no, no nie ma, nie ma tego wyroku i tam również jeszcze jest taki fragment, że my mieliśmy zweryfikować, czy prowadząc działalność nie dopuścił się kolega popełnienia przestępstwa. No ja akurat byłabym daleko od tego, żeby ja jako radna właśnie stwierdzić to, że kolega tak faktycznie te, to przestępstwo już popełnił. No to jest moja opinia, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Marek Swojowski.
Ja tylko w tej samej kwestii, że ja też nie uczestniczyłem w pisaniu tego protokołu i akurat to, co koleżanka powiedziała, że nas interesowała faktycznie opinia pana burmistrza i my właściwie komisja rewizyjna, znaczy ja w swoim głosowaniu głosowałem przeciwko odwołaniu, z tego, że nie mieliśmy dowodów jednoznacznych. A oczywiście, że każdy członek komisji ma mieć prawo swoje zdanie do swoich opinii. My po prostu nie zgadzaliśmy się z tym, było za mało dowodów i to, co koleżanka mówi, ja bym po prostu nie mógł spać, że ja mógł kogoś oskarżyć, jeszcze go pójść dać mu wyrok, nie mając żadnych dowodów ku temu. W życiu ja bym takiej sytuacji nie chciał mieć i ja nie głosowałem za tym, żeby odwoływać. I tylko dlatego, a to, co w opinii było napisane, że poczekamy na wyrok sądu, to jest, my w ogóle tego nie braliśmy pod uwagę. Nas to nie interesowało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan burmistrz, bardzo proszę.
Ja, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, e, oświadczam, że nie było i nie ma umowy pisemnej czy ustnej między samorządem Podrubia Dobrzynia a radnym Mizikowskim w celu świadczenia usług e, jakichkolwiek. Dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo proszę, Marcin Radziński. Bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja tylko chciałbym nadmienić, że w komisji brało udział dziewięcioro radnych, z czego rzeczywiście troje, sześcioro z nich odwołało się do braku prawomocnego rozstrzygnięcia odnośnie ewentualnego podejrzenia przestępstwa przez pana radnego. Troje radnych, w tym ja, odwołało się do tego, że sam fakt popełnienia przestępstwa, ewentualnie, bo oczywiście może o tym stwierdzić prawomocny wyrok sądu, nie ma tutaj najmniejszego znaczenia, ponieważ nie rozstrzygamy tutaj kwestii, czy ewentualnie w drodze czynu zabronionego ktoś prowadził działalność z wykorzystaniem mienia. Natomiast istotne znaczenie, czyli mówiąc kolokwialnie, w moim przekonaniu i pozostałych, pozostałej dwójki radnych ten wyrok nie ma najmniejszego znaczenia dla niniejszej sprawy. Natomiast kwestia jest tego rodzaju, czy pan radny świadczył działalność w oparciu o mienie miejskie, choćby legalnie, bo to trzeba podkreślić, bo nikt z nas, nikt z nas nie mówi o tym, iż doszło do jakiegoś czynu zabronionego. Na komisji, podczas trwania komisji zapytałem przede wszystkim, dla mnie to było, dla mnie to było kwestią najbardziej istotną, czy w tym okresie, kiedy no rzeczywiście on był w lesie miejskim i, i, i dokonywał czynności w związku z lasem, czy wówczas prowadził działalność. W odpowiedzi, w odpowiedzi na zapytanie radny stwierdził, że działalności nie prowadził, bo miał ją zawieszoną, co oczywiście nie znajduje odzwierciedlenia w dokumentacji. Pani przewodnicząca komisji dysponowała zaświadczeniem Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, gdzie wszelkie przerwy w prowadzeniu działalności, w tym data jej zawieszenia i wznowienia, winny być zamieszczone. Niestety nie było. W związku z tym dla mnie to stanowiło istotę, że radny w tym okresie prowadził działalność. Rzeczywiście, rzeczywiście jego działalność była z wykorzystaniem, z wykorzystaniem majątku miejskiego, czyli lasu. Natomiast no, nie ma najmniejszego znaczenia, czy rzeczywiście był to czyn zabroniony, czy nie. O tym rzeczywiście orzeknie, orzeknie niezawisły sąd i nam nie jest to, nie jest naszą rzeczą tego przesądzać. Podsumowując, w opinii komisji, w opinii komisji rewizyjnej, rzeczywiście negatywnej, co wynika zresztą z jej treści, bo sześć osób głosowało przeciw wygaszeniu mandatu, trzy osoby głosowały za. Są wskazane zarówno, zarówno podstawy, jak i argumentacja tych osób, które głosowały przeciw, jak i tych osób, które głosowały za. Jest odwołanie się do orzecznictwa, także naprawdę no, nie rozumiem, dlaczego jakby opinia komisji ma nie odzwierciedlać, nie odzwierciedlać rzeczywistego jej przebiegu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan Jacek Mizikowski.
Mam nadzieję, że jeszcze mogę zająć głos, bo pan przewodniczący mi tu jakiś czas rozliczał, no ale trudno. Mi na diecie nie zależy, bo nie przyszłem dla diety, tylko żeby pomagać ludziom, między innymi z tym drewnem. Pomagałem osobom z MOPS-u jako firma. A to, że mam firmę, świadczę usługi dla ludności i nigdy nie świadczyłem i nie świadczę, i niech pani przewodnicząca komisji rewizyjnej w tym momencie pokaże te umowy, co pani twierdziła w gazecie lokalnej C G D, że są umowy. Proszę je pokazać, bo w tym momencie ja żądam przeprosin. Jeżeli pani takowych umów nie ma, nie posiada, wypisuje pani bzdury w protokołach z komisji i po drugie, komisja rewizyjna nie ma prawa przesłuchiwać radnego, bo nie jest komisją śledczą. Pani sobie zerknie prosto, nawet w internet, jak pani szukała moich P K D o działalności w internecie, to pani sobie zerknie też w inne wyroki, w opisy prawne, co może komisja rewizyjna. Ja się nie rymiguję tutaj od tego, że nie robiłem. Robiłem, owszem, pomagałem mieszkańcom zwykłym. A co pani pomogła w tej kadencji tym ludziom? Słucham. Pani tylko szykanować, pomawiać C G D w lokalnej gazecie, wiadomo też, czyja ta gazeta jest i kto do niej pisze i, i kto tam pisze. Pani Grzywińska, a tutaj pani dałem też prosty przykład, że każdemu radnemu można by przykleić łatkę, że łamie tą ustawę. Bo czy bierze dotację mieszkaniową, czy bierze dietę, dietę nawet się możemy zastanowić, czy nie wykorzystuje mandatu radnego. Wie pani co, ja się nie dorobiłem przez cztery kadencje iluś tam set hektarów, tysięcy na kontach i hektarów lasów na słupach, które były wycinane też bezprawnie. I nie mam tutaj, tak, ja się bronię i będę się bronił do końca, bo nie kradłem, nie łamałem prawa, a pani jak jest kierowana przez kogoś, to tylko bym prosił, żeby pani dobrze kierowana była, a nie robiła komisję śledczą zamiast komisji rewizyjnej, bo nie ma takich uprawnień. Tutaj jest pan radca prawny, proszę o wykładnię prawną, do czego jest powołana komisja rewizyjna przy Radzie Miasta i Gminy, a nie szykanować mnie, moją rodzinę od roku. Wszystkie służby nasłane, jakie kil-, tylkokolwiek są w mieście, nasłane na mnie. I każdy się wyzuje. Pokopcie jeszcze proszę, ja wytrzymam. Tylko nie znęcajcie się nad moimi dziećmi i żoną.
Bo wykończycie mnie. A to, że ja ujawniłem prawdę kiedyś, nagranie, to też było prowokowane przez te osoby, a inspirowane też przez te osoby. I teraz, że siedzicie i się cieszycie, że Mizikowi się dowali, nie cieszcie się, bo Mizik jeszcze jest wyprostowany, jeszcze nie ma. A wy se pokopcie. Możecie to głosować. Ja wiem, gdzie się odwołać. Znam prawo i przepisy. Jestem czwartą kadencję z wyboru mieszkańców. Wy możecie mnie odwołać, a mieszkańcy mnie odwołują, bo wiedzą, o co chodzi. Ja pomagał i będę pomagał mieszkańcom, pomagałem i będę pomagał. Nieważne, czy jestem radnym, bo radnym się bywa, a człowiekiem trzeba być zawsze. Mam ambicje i honor. Pan se odlicza te diety, te minuty. Jak wam zależy, weźcie sobie na następne wycieczki, jeździcie na... Ludzi nie stać na wycieczki, nie ma pracy. Zrobiliście, co zrobiliście ze strefą przemysłową? Daliście działkę na odszkodowanie. Proszę bardzo. A gdzie miejsca pracy dla ludzi? A Mizika kopać, bo chciał coś dla ludzi uzyskać. Się zdenerwowałem, bo trzeba być kamieniem, żeby się nie zdenerwować, bo kopiecie już od dłuższego czasu. Bo jest może niewykształcony, głupi, niedoświadczony, nie ma pieniędzy na adwokatów. Mizik se pożyczy, się zapożyczy, a ma adwokatów. Bo pracuje uczciwie, dzień i noc. I, i drzewem handluje też. Cały czas, nie kradzione. Bo wyrabiam uczciwie w lesie. Całą zimę wyrabiałem. Jestem chory, mam guza naczyniaka żylnego w głowie. Wiecie o tym i tak się znęcacie nade mną. I pan Wojtek Kwiatkowski też o tym wiedział. Też mówiłem w tym nagraniu. Nikt nie ma skrupułów, wplątał mnie w tą aferę i żądał później, żebym to ujawnił. Do kościoła chodzicie? Macie sumienie? Na pielgrzymki jeździcie? Trzeba mieć naprawdę dupę, żeby takie opinie napisać, takie uchwały wywoływać. Ja wiem, że pan Maćkiewicz jest pisarzem, napisał to, bo podpisał się z imienia, nazwiska, mogę to ujawnić, to napisał ten donos, ale nie pisał tylko o mnie. Ale Mizika udupić, bo jest wrogiem numer jeden całego powiatu. Wiem, że mam wrogów, bo jak jestem, służę miastu, służę ludziom, to muszę mieć wrogów, bo jeszcze taki się nie urodził, co by wszystkim dogodził. I proszę pana prawnika, pana Wiśniewskiego, żeby odnośnie tej komisji rewizyjnej powiedział, bo z tego co ja wiem, to ma tylko prawo kontrolować uchwały i inne rzeczy, a nie robić komisję rewizyjną dla poklasku, C G D czy innych tam gazet.
W mieście. Powiedziałem wszystko, co mi leżało na sumieniu, a wyborcy niech rozstrzygną. Niedługo są wybory. Mnie możecie mandat zabrać. A jak powiedziałem, służyć będę zawsze mieszkańcom. Pomocą i radą i wszystkim. A robiłem to drewno dla ludzi, bo przyjęłem stażystę, który nie miał w czym chodzić. Chodził z jed- w jednej parze butów z ojcem na zmianę. Ta matka chciała dzisiaj przyjść na sesję. Nie mieli co do garnka schować. I tak się traktuje ludzi, którzy pomagają. Ja myślę, że jestem z powołania radnym i takim będę. I będę mógł umrzeć szczęśliwie i spokojnie, bo nikomu nic nie ukradłem. A wyroki sądu, niestety, ja tylko się boję Boga i żołdy. A sąd orzekają ludzie. Nie ta instancja następna, aż dojdę prawdy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie Jacku Mizikowski, czy ja chodzę do kościoła, czy ja i jeżdżę na pielgrzymki, to proszę naprawdę zostawić ten...
Ale trzeba mieć sumienie.
Proszę zostawić naprawdę mnie.
Trzeba mieć sumienie i nie wyliczać czasu, nie robić pierdół, bo ważniejsze sprawy ma pan na głowie.
Nie, ale pan radny miał odwagę być, a on mówił tutaj o głosowaniu.
Panie Przewodniczący, i ja pana na tą funkcję wprowadziłem kiedyś. Mówię, Mietek, chodź, będziesz radny, będziesz pomagał ludziom. Co robicie? Rozwaliliście strefę przemysłową. Rozwalacie ludzi, którzy chcą coś zrobić dla miasta. Bardzo proszę, brawo.
Nie, proszę pana, e, e, projekt uchwały został przygotowany przez Radę, e, Urząd Miasta i Rada zagłosowała i Rada ma prawo.
Głosujmy. Jeszcze, jeszcze zapomniałem, jeszcze zapomniałem, że wyłączam się z głosowania nad tą uchwałą, a paniom to protokół robi, słowo w słowo, co mówiłem od początku, że złożyłem te dokumenty, proszę wszystko, żeby było w protokole.
Bardzo proszę, panie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Bardzo proszę panią Hannę Grzywińską.
Szanowni Państwo, ja nie będę się przekomarzać tutaj z panem radnym Jackiem Mizikowskim, ale jako przewodnicząca Komisji Rewizyjnej chciałam zgłosić zmianę do uchwały. I chodzi mi o zmianę w paragrafie pierwszym. Stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego Rady Miasta Golubia Dobrzynia pana Jacka Mizikowskiego. Proszę o takie zapisanie i przegłosowanie zmian. W paragrafie pierwszym.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to przechodzimy do głosowania, co Pani Hanna Grzywińska zaproponowała w paragrafie pierwszym.
Ale to nie jest spełnione.
Tylko Panie mecenasie, bardzo proszę.
Coś tu nie tak.
Proszę Państwa, bo dopiero miałem możliwość przed chwilą zapoznania się z, ze stanowiskiem Komisji Rewizyjnej i co mnie tutaj uderza w tym stanowisku, że nie ma żadnych dowodów, które by potwierdzały ten stan faktyczny, który został opisany. Więc tutaj no, jest to jakieś oświadczenie komisji, natomiast komisja nie powołała się na, na to, na jakieś konkretne dowody, nie? Czyli wydaje mi się, że takim dowodem mogłyby być wyjaśnienia pana radnego Mizikowskiego, wyjaśnienia osób, na rzecz których tam dokonywał tej wycinki, bo tu istotne jest w momencie tej wycinki, kogo to drewno stanowiło własność. Bo jeżeli była taka sytuacja, że powiedzmy te osoby korzystające z pomocy ośrodka naszego uzyskały tu zgodę na tą wycinkę, no to już praktycznie z tym momentem to drewno stało się własnością tych osób. Jeżeli pan Mizikowski wycinał to drewno, no to już nie wycinał mienia tutaj komunalnego. To jest bardzo istotny moment, co się w momencie działo. Natomiast jeżeli nie mieli ci ludzie zgody, a pan już wycinał to drewno, no to wycinał mienie wtedy komunalne. Nie? I to są takie bardzo istotne tutaj elementy tego postępowania. Także no, musicie się Państwo zastanowić, bo dla mnie to stanowisko nie jest poparte dowodami, tylko takimi oświadczeniami, no, z których niby wynika, że, że jednak prowadzi tą działalność na mieniu komunalnym. Nie? To jest, to jest ten niuans taki.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam pięć minut przerwy. Proszę Państwa, wznawiamy obrady i bardzo proszę jeszcze Panią Hannę Grzywińską, jaka to by miała być zmiana do projektu uchwały, tylko przy, żebyśmy to odczytali jeszcze raz i przeszli do głosowania. Bardzo proszę.
Proponuję zmianę w paragrafie pierwszym. Wykreśla się, że brak jest podstaw do stwierdzenia wygaśnięcia mandatu, a wpisujemy: stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego Rady Miasta Golubia Dobrzynia pana Jacka Mizikowskiego.
Dziękuję. Pan mecenas, bardzo proszę.
Czy jeszcze, czy jeszcze mogę tam parę słów?
Tak.
Tak czytając to uzasadnienie do, do projektu uchwały, no to tutaj dochodzę do tego drugiego akapitu. Rada Miasta, badając przedmiotową kwestię, dokona oceny całości informacji zgromadzonej w toku czynności wyjaśniających. Jak ustalono, w ramach prowadzonej działalności radny Jacek Mizikowski dokonywał wycinki drzew na terenie lasu położonego przy ulicy Lipnowskiej w Golubiu Dobrzyniu, stanowiącego własność miasta. I teraz y, brakuje mi tutaj właśnie tego, tych dowodów na tą okoliczność, y, jakie to były informacje i że dokonywał wycinki, jakich, kiedy, w jakim miejscu, w jakich okolicznościach. Tutaj powinny być przytoczone dowody. Być może komisja dysponuje takimi dowodami, ale w mojej ocenie, no powiedzmy, to stanowisko powinno być rozszerzone o, o te dane.
Mhm. Rozumiem. Dziękuję bardzo. Co Pani
Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Proszę Państwa, fakty to ustali sąd. Taka jest prawda, a w Polsce jest od dawna demokracja, więc ci, którzy twierdzą, sześć osób, że nie wycinał drzewa w lesie, będą głosowali tak, jak im sumienie dyktuje. Inni radni mają zdecydować, tak jak wojewoda poprosiła w swoim piśmie. Więc nie wiem cały czas, o co tutaj chodzi z tymi pytaniami, faktami. My naprawdę nie jesteśmy sądem, komisja rewizyjna, ani tak jak Jacek powiedział, komisją śledczą, żeby przesłuchiwać może dziewięćdziesięciu świadków, bo od tego jest sąd. A tu wojewoda dała trzydzieści dni na stwierdzenie na podstawie tego tylko, czego mamy.
No właśnie, zgodnie.
I takie y, dowody, do, dowody to są takie, publikacje w gazetach, w Gazecie Pomorskiej, y, wypowiedź prokuratora naszego tutaj rejonowego na temat wycinki drzew, y, wypowiedź rzecznika Komendy Powiatowej Policji, pani Skrobiszewskiej w gazecie, w której wszyscy stwierdzili, że został pan zatrzymany na wycince drzew w lesie.
Ale pani ma jakieś dowody? Umowy? Umowy, proszę. Tak.
Uważam to jako fakt. Takie osoby na takich stanowiskach nie podałyby do publicznej wiadomości czegoś, co nie miało miejsca.
Pani słucha, teraz w tym momencie pani mnie pomawia, że ja wycinałem drzewo w lesie, zostałem zatrzymany na wycince. Bo na wycince nie zostałem zatrzymany. Nie zostałem zatrzymany, jak wycinałem drewno. A jeżeli pani tak twierdzi, proszę mi dać dowody w tym momencie, jeżeli pani je posiada, bo ja to odbieram jako pomówienie, bo sprawa się toczy w sądzie i nie będę ujawniał zeznań świadków, bo nie jestem do tego uprawniony. I pan mnie może się zwrócić do sądu o ujawnienie protokołu przesłuchań. I nie ma tam wzmianki, że ja miałem piłę w ręku i ciąłem to drewno. I pani mi nie pomawia, bo, bo ja zgłoszę też sprawę do sądu o pomówienie publicznie na forum Rady Miasta, bo jestem osobą publiczną i pani mnie oczernia bez przerwy, powtarza to, co piszą gazety. Proszę o dowody, nie to, co piszą gazety. Bo gazeta nie jest dowodem w sprawie.
Dziękuję.
Proszę mi dać dowody w tym momencie, panie przewodniczący. Jeżeli pani przewodnicząca komisji rewizyjnej tak twierdzi, to proszę mi dać te dowody, że ja wycinałem to drewno, a nie głosować i wprowadzać opinię publiczną w błąd. Tak jak to robią niektóre gazety. Szukają zemsty i sensacji. Nie mówię o wszystkich gazetach, ale części. A mieszkańcy wiedzą, o co chodzi w tym Mieście i te rozgrywki. I pani mi nie pomaga. Bo to jest pomówienie publiczne, bo ja też wiem, gdzie się zwrócić i panią podam do sądu.
Dziękujemy bardzo. Dobrze, bardzo dziękujemy. Przechodzimy do... Bardzo proszę jeszcze pan.
Jeżeli można jeszcze tak dwa zdania, bo tutaj padają stwierdzenia sąd, sądy. I teraz mamy tutaj do czynienia z sytuacją, kiedy w zasadzie nakładają się na siebie dwa postępowania. Jedno jest prowadzone, nie wiem na jakim etapie, to chyba przez prokuraturę, czy już jest w sądzie, czyli przez sąd karny i ten sąd karny ocenia materiał, który został zgromadzony przez oskarżyciela publicznego. I to jest odrębne postępowanie, które ma wyjaśnić, czy w sposób nielegalny pozyskiwał drewno i wycinał pan radny. Druga kwestia, o której pani radny, radna wspomniała, to już jest postępowanie przed sądem administracyjnym. I ten sąd administracyjny charakteryzuje się tym, że on już nie zbiera żadnych materiałów dowodowych, tylko on ocenia, czy w świetle dowodów, które zebrała powiedzmy rada, czy też wojewoda, jeżeli by wydał jakieś rozstrzygnięcie, czy w świetle tych dowodów zaistniały przesłanki do wygaśnięcia mandatu radnego. Jeżeli, ciągle to powtarzam, jeżeli nie mamy tutaj, nie będziemy mieli dowodów na tą okoliczność, to jeżeli sprawa trafi do sądu administracyjnego ze skargi, no to wówczas no, wiemy, jakie będzie rozstrzygnięcie sądu. Sąd stwierdzi, nie ma dowodów, nie było podstaw do wygaśnięcia mandatu. Jeżeli będą dowody, wtedy ewentualnie będzie mógł podjąć inne rozstrzygnięcie. Dlatego na etapie sądu administracyjnego to tutaj organ samorządu powinien zbierać te dowody no, w sposób, w jaki jest w stanie je zebrać. Przede wszystkim no, nie widzę w aktach w ogóle oświadczenia pana radnego, nie poproszono go, czy, czy zgadza się tutaj z tym, że, że to wycinał. No tutaj jest, są jednoznaczne oświadczenia pana radnego, ale gdyby to gdzieś na piśmie się pojawiło, no to już by było jakiś punkt odniesienia i byśmy szukali ewentualnie jeszcze jakichś innych dowodów, a być może ich nie ma. Także tutaj ciąży na Radzie zebranie dowodów i ewentualnie podjęcie takiej właściwej w stosunku do, do ilości tych dowodów materiału wobec braku takich dowodów. Na obecnym etapie ja nie widzę tu żadnego dowodu, tylko jak już wspomniałem, te oświadczenia, a te wycinki z prasy to jest jedynie, no, no to jest, to nie jest dowód, tylko to jest tylko oświadczenie, powiedzmy, rzecznika, yy, powiedzmy prokuratury, ale póki sprawa karna nie jest zakończona, to, to nie wiążą takie ustalenia tutaj Rady Miasta.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, musimy przejść głosowanie, które zaproponowała Pani radna Anna Grzywińska. Kto jest za propozycją, którą Pani przedstawiła, żeby ten paragraf pierwszy został zmieniony?
Ośmiu radnych za. Kto jest przeciw? Sześciu radnych przeciw. Kto się wstrzymał? Pan radny Jacek Mizikowski nie brał udziału w głosowaniu. Yy, czyli paragraf pierwszy został zmieniony. Teraz przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Ośmiu radnych za. Kto jest przeciw? Sześciu radnych. Kto się wstrzymał? Pan Jacek Mizikowski nie brał udziału w głosowaniu. Uchwała została podjęta. Dziękuję. Przechodzimy do punktu dwunastego. Informacja Przewodniczącego Rady Miasta o interpelacjach złożonych w okresie międzysesyjnym. Na moje ręce nie wpłynęła żadna interpelacja, więc ten punkt został już wyczerpany. Trzynasty punkt. Informacje i wolne wnioski. Bardzo proszę, czy są jakieś informacje, wolne wnioski? Koledzy radni, koleżanki, nie widzę. A pan mieszkaniec miasta, bardzo proszę, pan Wojciech.